Cześć, witam wszystkich. Ja nazywam się Kamil Kajak, a to kanał Mechaniki Ciała. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wrzucimy sobie na temat pytanie, czy warto studiować fizjoterapię? Postaram się odpowiedzieć na to pytanie, no bo jestem sam fizjoterapeutą i jak byłem jeszcze przed studiami, to poszukiwałem tego typu pytań w internecie. Odpowiedzi jakieś tam są, ale są takie, powiedzmy, mocno ogólnikowe. Ja postaram się rozłożyć to na czynniki pierwsze i dokładnie Wam powiedzieć, czy warto studiować fizjoterapię i co najważniejsze to, czy nadajecie się do tego, żeby studiować fizjoterapię, bo to jest bardzo istotne, bo wypalenie zawodowe czy taka rezygnacja podczas studiów to rzecz normalna, więc zaczynajmy. Dobrze, więc rzecz numer jeden, od której sobie zaczniemy, będzie taka, czy w ogóle Ty nadajesz się do tego, żeby być fizjoterapeutą i czy będziesz szczęśliwy jako fizjoterapeuta, jeżeli powiedzmy ukończysz już swoje studia z tej pracy, którą będziesz wykonywać. Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czym zajmuje się fizjoterapeuta. Więc fizjoterapeuta w głównej mierze jest to osoba, która pracuje z drugim człowiekiem, więc takie rzeczy jak cierpliwość, wyrozumiałość, empatia, no to jest taki must have do tego, żeby w ogóle myśleć o studiach fizjoterapii, bo no sto procent waszej pracy to będzie kontakt z drugim człowiekiem. Więc jeżeli boisz się ludzi, nie lubisz rozmawiać z ludźmi, jesteś introwertykiem, studia skończyć możesz, później możesz popracować w zawodzie, ale wypalenie zawodowe, niezadowolenie z zawodu i to, że ra-, prawdopodobnie nie będziesz dobrym fizjoterapeutą, jest dosyć duże w tym przypadku. E, więc to są rzeczy, na które na początku bym sobie odpowiedział, sz-, patrząc na studia fizjoterapii. Idąc dalej, jeżeli jesteś związany w jakiś sposób sportem, albo po prostu lubisz go uprawiać amatorsko i sport był zawsze w Twoim życiu jakoś i na zasadzie, nie wiem, czy zajawki, czy czegoś bardziej profesjonalnego, to tutaj też jest duży plus ze względu na to, że w dużej części jednak fizjoterapia opiera się na tym ruchu, tak? No bo czy leczymy pacjenta neurologicznego, który ma duże schorzenie, czy leczymy sportowca, to i u jednej, i u drugiej, e, osoby tak naprawdę będziemy pracować ruchem, z tym, że no, ten ruch będzie inny. Oczywiście będzie inaczej zaplanowany. No ale tu mamy już tutaj drugi punkt, który może Wam dawać taką informację, że powiedzmy, no coś tam nadajecie się do tego. Druga rzecz to jakim fizjoterapeutą możesz się stać. I tutaj tak naprawdę na początku trochę tak poruszyłem ten temat, e, ale teraz chciałbym wejść w to tak głębiej, omawiając większość z możliwości. Więc wygląda to tak, że studiujecie sobie na początku fizjoterapię. Macie te pięć lat, na których macie możliwość dokonywania różnych praktyk. W większości szkół jest tak, że możecie sobie te praktyki wybierać, ale wiem, że chyba na przykład na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym e, no jednak jest Wam to narzucone. To jest akurat słabe w mojej opinii, no bo powiedzmy, jeżeli jesteś studentem, który mniej więcej już wie, że nie wiem, ja bym chciał pracować z dziećmi, no to fajnie byłoby iść do jakiejś placówki, która na przykład specjalizuje się tylko i wyłącznie w dzieciach, wiesz, że są tam dobre terapeutki, które mogą Ci przekazać jak najwięcej takiej, e, takich praktycznych informacji, które Ci się przydadzą. I ja od razu mówię już, jak tu jestem, żebym później nie zapomniał.
Jeżeli zdecydujesz się na studia fizjoterapii, to pamiętaj, że podczas studiów fizjoterapii najważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest to, numer jeden, żeby nauczyć się anatomii, czyli książki tego typu, to będzie Twój najlepszy przyjaciel, tak naprawdę. I musisz to zrobić, bo jak olejesz, jakoś sobie tam prześlizgniesz się, to i tak to wróci i będzie wtedy problem, bo może już będziesz po studiach, bo jakoś ci się uda, będziesz pracować i będziesz musiał znowu wertować, zamiast mieć już to wszystko e, zrobione od razu. Wracając do specjalizacji, wygląda to w taki sposób, że powiedzmy już macie te praktyki zrobione i coś Wam się spodobało na praktykach, czyli byliście powiedzmy w gabinecie fizjoterapeutycznym, w którym pracowało się głównie z pacjentami po urazach ortopedycznych, na przykład sportowcami. I sobie tak myślicie, że hmm, fajnie byłoby pracować z takimi osobami. I dlatego tutaj bardzo istotne jest chodzenie na te praktyki, bo e, jeżeli sobie olejesz to i przebimbasz i powiedzmy, nie wiem, podpiszesz sobie praktyki, nie będziesz się przykładać, w sumie nie będzie Cię to interesować, tylko będziesz sobie chodzić, żeby to zrobić i skończyć studia, to później dopiero będziesz musiał sobie odpowiedzieć na najważniejsze pytanie, do jakiej pracy ja mam iść, w jakim kierunku ja mam iść, żebym był zadowolony. A te praktyki dają Wam taką możliwość, żebyście już wiedzieli w trakcie studiów, w jakim kierunku Wy się będziecie szkolić później. A nawet bym powiedział, że polecałbym robić kursy już pod koniec studiów, czyli czwarty, piąty rok fizjoterapii, robić sobie jakieś takie delikatne kursy, na przykład terapii manualnej, czy to jakiejś pracy na przykład e, ruchowej z pacjentem. No i jakie mamy te specjalizacje? Specjalizacji w fizjoterapii jest strasznie, ale to strasznie dużo, ponieważ nie jest to tylko ortopedia, gdzie pracujemy właśnie z pacjentami pourazowymi, ale mamy też neurologię, czyli pacjenci tacy po udarach, tak? Mamy fizjoterapię teraz stomatologiczną, fizjoterapię uroginekologiczną, możemy iść właśnie pod kątem stricte treningu, czy to trening medyczny, trening motoryczny, pediatria, tak? Czyli praca z dziećmi, no i osteopatia chociażby, z tym, że no, osteopatii nie polecałbym studentom po, po fizjoterapii od razu, jednak wydaje mi się, że osteopatia jest trochę takim kierunkiem, który warto jest, jeżeli już ktoś chce uczyć się osteopatii, robić to po jakiejś tam już praktyce z pacjentem, żeby mieć trochę tego doświadczenia, bo no jest to trochę zmiana podejścia i trzeba mieć już trochę wyczucie tego ciała i zrozumienie pewnych aspektów. No dobra, powiedzmy, macie już wybraną specjalizację, pokończyliście kursy, uczycie się i czy to w trakcie studiów, czy dopiero po studiach stwierdzacie, że na przykład lubicie fizjoterapię na tyle, że czerpiecie radość z tego, że się uczycie, tak? Że pogłębiacie swoją wiedzę i macie na tyle dużą wiedzę, że chcielibyście ją przekazywać dalej. To nie jest to specjalizacja fizjoterapii, ale można się też zajmować przecież ścieżką naukową, czyli można pracować chociażby na uczelni, wykładając powiedzmy, czyli na przykład możemy robić doktorat, który pozwoli nam na to, żebyśmy później siedzieli w tej strefie stricte naukowej, możemy mieć studentów, których będziemy uczyć e, tej wiedzy fizjoterapeutycznej lub jeżeli nie chcemy iść e, w ścieżkę naukową, to też możemy przekazywać wiedzę w taki sposób, że jeżeli będziecie e, mistrzem w jakiejś specjalizacji, w jakiejś danej kategorii, no to przecież możemy prowadzić szkolenia. Dużo osób znam, które w fizjoterapii znalazły taką największą radość właśnie w tym, że nie w pracy z pacjentem, chociaż wiadomo, że na początku musiały popracować trochę z tym pacjentem, ale w tym, żeby szkolić innych fizjoterapeutów, czyli żeby przekazywać im wiedzę, czy to z anatomii, czy to właśnie z jakiejś pracy terapii manualnej, czy to z pracy jakiejś ruchowej, więc to też jest możliwość tego, co możecie robić po studiach, czyli po prostu przekazywać dalej to, czego wy się nauczyliście jako fizjoterapeuci. Jaką uczelnię wybrać? To jest rzecz numer trzy, którą mówię i to jest bardzo szeroki temat. Postaram się nie gadać tutaj nie wiadomo ile, tylko powiedzieć Wam to z mojego doświadczenia, jak to wygląda i omówić Wam studia stacjonarne, niestacjonarne, uczelnie publiczne i uczelnie prywatne. Więc e, ja Wam powiem tak. Ja jestem tutaj w obrębie i okolicy Warszawy. Mamy tutaj Warszawski Uniwersytet Medyczny, e, A W F, jeżeli chodzi o publicz-, e, publiczne uczelnie. Mamy również Wyższą Szkołę Rehabilitacji i są to powiedzmy szkoły, które no, są najbardziej znane. Jednak no, jest teraz strasznie duży wysyp różnych szkół, które wykładają fizjoterapię i to nie jest wcale tak, że jedna czy druga uczelnia będzie lepsza dla Ciebie. Ponieważ od razu chcę powiedzieć, jeżeli wiesz, co chcesz robić w życiu, jeżeli nie idziesz na studia z takim czymś na zasadzie ja w sumie pójdę sobie na tą fizjoterapię, ale ja nie wiem, czy ja chcę to robić, nie wiem, czy się będę nadawać do tego. Bo jeżeli masz takie podejście i nie będziesz się uczył od samego początku, nie będziesz miał zajawki, to czy będziesz na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, czy będziesz na Wsr-ze, czy będziesz na Mazowieckiej Uczelni Medycznej, czy to w jakimś mniejszym mieście, no to i tak się tego nie nauczysz. Bo naprawdę, jeżeli chcesz być fizjoterapeutą, to pamiętaj, że jeżeli włożysz sto procent chęci w naukę, sto procent chęci w realizację praktyk i będziesz miał taki pstryk i powiesz, to jest to, co ja chcę robić, to na jakiej uczelni byś nie był, ale wkładając sto procent w siebie i tak będziesz tym fizjoterapeutą. Bo tak jak powiedziałem, każda uczelnia wiedzę ma tą samą. Wiadomo, że na jednej uczelni są lepsi wykładowcy, e, którzy mogą Cię lepiej i bardziej zarazić e, kierunkiem, chociaż nie jest wcale tak, e, że na tych uczelniach lepszych mm, system edukacji jest lepszy, bo często jest tak, że właśnie poprzez to, to narzucenie wszystkiego naraz e, ludzie się zrażają i e, no nie oszukujmy się, wiele osób z Was idąc na studia nie będzie jeszcze na tyle dojrzałe, żeby zrozumieć system nauki, system pracy i pierwsze lata chcielibyście może spokojnie, powoli sobie wejść w to wszystko, przykładając się, ale nie na zasadzie takiej, że ktoś Was nagle zarzuci z każdej strony tym, że Ty masz kolosa, Ty masz to, Ty masz się uczyć, uczyć, uczyć.
bo to Cię może zrazić. I znam wiele osób, które rezygnowały ze względu na to, że właśnie z każdej strony były tak atakowane, a mogły być dobrymi terapeutami, bo pracują teraz powiedzmy jako trenerzy i świetnie sobie z tym radzą, tylko musieli podejść do nauki trochę w inny sposób, a czasami musieli po prostu z racji czasu trochę dojrzeć do tego, żeby e, pouczyć się więcej rzeczy na temat człowieka. Dobra, to teraz pewnie rzecz, która interesuje Was najbardziej albo jest jedną z takich bardziej gorących tematów, czyli kwestie materialne i ile zarabia fizjoterapeuta. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli rok temu, zostały podniesione pieniążki dla fizjoterapeutów i pracując w Narodowym Funduszu Zdrowia, czyli powiedzmy w placówce, gdzie to jest narzucone z góry już, jaką mamy wypłatę, dostajemy pięć tysięcy trzysta złotych brutto jako magistrowie fizjoterapii. I to jest taka powiedzmy najniższa krajowa, jaką my możemy dostać. Jednak w branży fizjoterapeutycznej przestrzał pieniążków jest przeogromny. I z jednej strony może się to komuś podobać, może nie, ale w mojej opinii to jest fajne, że czym więcej się szkolisz, tym więcej zarabiasz. To jest rzecz numer jeden, a rzecz numer dwa, twoja ścieżka zawodowa nie, tak jakby nie ma ograniczeń. Czyli jeżeli zaczynasz pracę i na samym początku bardziej interesuje Cię to niż pieniądze, żeby nabrać doświadczenia, idziesz sobie pracować w takim Narodowym Funduszu Zdrowia, to powiedzmy te pieniądze są takie okej, mo- mogą być. Ale to nie znaczy, że Ty masz tyle zarabiać cały czas. Ponieważ nie ma czegoś takiego, że powiem Ci, że możesz zarabiać dziesięć tysięcy, piętnaście, dwadzieścia czy czterdzieści, bo naprawdę w branży fizjo wszystko jest możliwe. Idąc do prywatnego gabinetu, te stawki są większe i no ja jestem powiedzmy w obrębie Warszawy, więc taki terapeuta może zarabiać od ośmiu do dwudziestu tysięcy złotych w zależności od tego, ilu ma pacjentów, jakie ma kursy porobione i to naprawdę jest zależne tylko i wyłącznie od Ciebie. Dochodzą do tego szkolenia, które możesz prowadzić, gdzie pieniądze, no wiadomo, że zawsze za produkt pieniądze będą większe niż za usługę, no bo wtedy jednak możesz tych pieniędzy zarobić więcej w krótkim czasie, a pewnych godzin nie przerobisz, no pracując dwieście godzin z pacjentami, no jest ciężko. Wiem, że są osoby, które robią takie rzeczy, ale no nie jest to łatwe na pewno, ale da się. Wtedy możesz zarabiać w takim prywatnym gabinecie i nie wiem, z dwadzieścia tysięcy złotych, tak? E, robiąc szkolenia, dodając do tego to, że teraz żyjemy w takim świecie, gdzie jest branża e, ta influencerska mocno e, wybita w górę, no to z tego jak połączymy wszystkie te pieniądze, to naprawdę można zarabiać duże pieniądze na fizjoterapii. I fajne jest to w mojej opinii, że w tym zawodzie czym więcej wkładasz od siebie, czym więcej robisz, to nie idzie to na marne.
Czyli jeżeli jesteś osobą ambitną, której zależy też na tym, żeby mieć dobry byt, żeby móc sobie pozwolić na to, żeby mieć swój dom, żeby jeździć fajnym autem, to na pewno jak będziesz się starać, to w pewnym momencie zawód Ci to wynagrodzi. Tylko musisz dużo, ale to dużo energii w to włożyć i jest to w pewien sposób droga. Czyli ciężko jest przeskoczyć pewne etapy, tylko trzeba sobie powolutku zaczynać i tak jak mówię, to jest bardziej maraton niż sprint, czyli powolutku, powolutku, powolutku i w pewnym momencie dochodzisz do tego, że naprawdę pieniądze w fizjoterapii mogą być dobre i wcale nie jest tak, bo ja jeszcze pamiętam, jak studiowałem fizjoterapię, jak słyszałem, jakie to są kwoty, kto ile zarabia, to często to odpychało, a wcale tak nie jest i czym dłużej siedzę w branży fizjoterapeutycznej, czym więcej osób poznaję, tym widzę, że te możliwości są czasami naprawdę, ale to naprawdę ogromne. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od Ciebie i od tego, jakie masz chęci do nauki i do pracy, no i do tego, jakim jesteś fizjoterapeutą. No dobra, więc ja się trochę nagadałem. Dzięki wielkie, że spędziliście ze mną trochę tego czasu. Mój monolog był dosyć długi, ale tak jak mówię, chciałem Wam dać jak najwięcej odpowiedzi na Wasze pytania. Jeżeli komuś z Was mogłem pomóc i chociaż w jakiś sposób popchnąć Was do tego, żebyście poszli na studia fizjoterapii, to teraz w skrócie tylko mogę Wam powiedzieć, że naprawdę ja osobiście bardzo, ale to bardzo Wam polecam studia fizjoterapii, bo nie ma tutaj stagnacji, jeżeli chodzi o rozwój i możecie się ciągle rozwijać, uczyć, pomagać ludziom, zarabiać fajne pieniądze i naprawdę poza tym, że będziecie żyć, to będziecie jeszcze żyć z zawodem, który jest naprawdę świetną przygodą. Więc jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia.